Jakiś czas temu nagrałam podobnego vloga, z tym, że po angielsku, aczkolwiek stwierdziłam, że skoro w Polsce wciąż jakby temat zdrowia psychicznego jeszcze w niektórych obszarach bywa tematem tabu, jeszcze do pewnego stopnia stwierdziłam, że nagram też takie coś po polsku. Cześć! Mam na imię Oliwia i jestem studentką psychologii. Jeżeli sam nie jesteś rodzicem, aczkolwiek zmagasz się z jakimiś problemami i nie wiesz za bardzo, jak przekonać rodziców do tego, żeby iść po pomoc, to możesz pokazać im ten film. Na każdym etapie życia zmagamy się z różnymi problemami. Przykładowo dla osoby czterdziestoletniej problemem mogą być na przykład wysokie podatki, kredyt na mieszkanie i tego typu rzeczy. A dla osoby mającej około piętnaście lat takim największym problemem może być powiedzmy to, że się rozstała z drugą połówką. To, że wasze dziecko oznajmia wam, że potrzebuje pomocy, wcale nie oznacza, że jesteście złymi rodzicami. Mianowicie wiele chorób psychicznych jest uwarunkowana genetycznie, a ponadto już dawno zostało udowodnione, że choroby psychiczne to tak naprawdę w dużej mierze choroby e, ośrodkowego układu nerwowego. Z tym, że oczywiście mogą do nich predysponować powiedzmy jeszcze jakieś schorzenia współistniejące, na przykład niedoczynność tarczycy. Aczkolwiek przykładowo przy depresji, cóż, taka osoba ma często problemy z korą przedczołową, z jądrem półleżącym, które jest odpowiedzialne za takie rzeczy jak wychwyt czy uwalnianie dopaminy. Czym jest dopamina? Dopamina i serotonina to są neuroprzekaźniki, czyli nic innego jak paliwo dla naszego układu nerwowego, które ma na celu pobudzić go do działania. I w momencie, w którym ich poziom jest za niski, taka osoba często nie ma siły najzwyczajniej w świecie na naukę, na spotkanie ze znajomymi i oczywiście nie tylko się to przytrafia dzieciom i młodzieży, ale dorosłym też. No i taka osoba może się zdarzyć, że no niekiedy będzie długo leżała w łóżku i po prostu czuła, że no nie da rady jakby poradzić sobie nawet z taką prostą czynnością jak przykładowo przygotowanie śniadania, tak? Oprócz tego różnym chorobom i zaburzeniom psychicznym sprzyjają jak najbardziej różne traumy psychiczne, a ponadto wykazano, iż w momencie, w którym osoba czuje ból psychiczny, aktywują się dokładnie te same obszary mózgu, co przy bólu fizycznym. Jeżeli chodzi o sposoby leczenia, to przykładowo psychiatra może przepisać leki, które zwiększą poziom tych brakujących neuroprzekaźników, jeżeli mówimy powiedzmy o depresji. Natomiast psycholog czy też psychoterapeuta może na przykład Pomóc dziecku się nauczyć nazywać emocje, co według mnie powinno mieć już miejsce w szkole, tak? Powinno być coś takiego jak edukacja emocjonalna, no ale że tego nie ma, no to często ludzie są zmuszeni udać się do specjalisty, dopiero tam się uczą nazywać emocje, radzić sobie z tymi destrukcyjnymi myślami, zamieniać te automatyczne myśli na takie już lepiej, bardziej adekwatne do sytuacji. Oprócz tego terapia może jakby pomóc się nauczyć dużo lepiej komunikować z otoczeniem, tak, dużo bardziej adekwatnie reagować na poszczególne sytuacje. Bardzo ważne jest to, abyście zwracali uwagę na nie tylko opinię, tak, o poszczególnym specjaliście, aczkolwiek też na przykład w jakim nurcie pracuje. Generalnie ja na przykład osobiście jestem wielką zwolenniczką terapii poznawczo-behawioralnej, bo ma generalnie dużą skuteczność udowodnioną, aczkolwiek to też nie oznacza, że działa na każdego. Dla jednej osoby na przykład może być lepsza terapia systemowa, dla innej tam powiedzmy psychodynamiczna czy egzystencjalna. Różne są rodzaje terapii, różne są problemy i również z lekami nie należy się frustrować, bo to, że akurat nie wyszło z tym pierwszym doborem, jeszcze nie oznacza, że trafiliście powiedzmy na złego psychiatrę, tylko leki no, często wymagają zmian albo ich samych, albo ich dawek, żeby dopiero umożliwić po jakimś czasie normalne funkcjonowanie i często dzielą się na doraźne, które powiedzmy mają pomóc się osobie uspokoić w przypadku ataku lęku, albo też na leki, które dopiero zaczynają działać powiedzmy po kilku tygodniach i pomagają jakby tak tej osobie dojść do siebie, jakoś tam ustabilizować jej stan. Na pewno terapia wymaga dużo czasu i dużo cierpliwości. Często wiele problemów nie da się rozwiązać od tak. Często wymagają one dokładnego przepracowania, ale też również obserwacji, bo są powiedzmy choroby czy zaburzenia, które można stwierdzić dopiero po upływie iluś tam lat i przy określonych powiedzmy objawach, także to też nie jest tak hop siup, mogą zdarzać się lepsze dni, mogą zdarzać się gorsze dni i też to, że dana osoba, no w tym przypadku wasze dziecko będzie chodziło na terapię, nie oznacza, że teraz już na pewno będzie wszystko dobrze, będzie z górki, wszystko będzie w ogóle okej, cudownie i w ogóle nie ma się czym martwić. Nie, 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 to tak nie działa. Dziecko przede wszystkim potrzebuje wsparcia od was jako rodziców, aczkolwiek też taką fajną opcją dla, nie tylko dla dzieci i młodzieży, ale też dla osób dorosłych są grupy wsparcia, bo tam często trafiacie na osoby, które powiedzmy mają podobne problemy, tak. Oprócz tego też należy zwrócić uwagę, że to, że ktoś chodzi do psychologa, niekoniecznie musi się wiązać z jakąś chorobą czy zaburzeniem psychicznym, bo może być tak, że powiedzmy mamy dorosłego, który rozstaje się z żoną, tak, rozwodzi się, jest mu ciężko i też potrzebuje powiedzmy przepracować ten dany problem ze specjalistą, tak.
Wiem, że dla wielu osób takim, taką przeszkodą są koszty wizyt, aczkolwiek na szczęście mamy też psychiatrów, psychologów i psychoterapeutów, którzy przyjmują na N F Z. Fakt, terminy są nieco dłuższe, aczkolwiek w momencie, powiedzmy, trudnej sytuacji finansowej warto skorzystać, tak? Wiem, że tu są różne opinie, jedni twierdzą, że opieka na N F Z jest tragiczna, aczkolwiek są wbrew wątpliwościom tacy specjaliści, którzy no, rozumieją pacjentów, starają się im pomóc i przede wszystkim, jeżeli powiedzmy znacie kogoś, kto się leczy w danej placówce, można powiedzmy spytać taką osobę o opinię, tak, co sądzi. Na pewno taką rzeczą, którą warto pamiętać i którą ja zawsze powtarzam, nawet w swoich piosenkach, jest to, że to zawsze jest w porządku szukać pomocy. Ludzie, naprawdę. To, że komuś dany problem wydaje się błahy, nie oznacza, że dla drugiej osoby on też będzie błahy, prosty do rozwiązania, tak? No tak po prostu jest. Ja ogółem już nagrałam dwa vlogi. Nie, to o tematyce takiej neuropsychologicznej, w której dokładnie wyjaśniłam podłoże neurobiologiczne takich dele-, dolegliwości jak chociażby depresja, zespół stresu pourazowego, zaburzenia lękowe. Także jeżeli chcielibyście to powiedzmy zgłębić nieco tą tematykę, to filmy wyświetlą się pod koniec tego vloga. Jeszcze tylko na koniec chciałam dodać do osób, które zmagają się z różnymi schorzeniami, że to naprawdę okej czuć się nie okej i to nie jest jakby wasza wina, serio. Jeżeli powiedzmy mówimy nawet i o depresji, to często ta choroba ma podłoże genetyczne albo jest spowodowana przez traumę, albo właśnie przez takie choroby somatyczne jak niedoczynność tarczycy, która sprzyja, także naprawdę nie wińcie się, tylko warto szukać pomocy, bez sensu się z tym męczyć. Z mojej strony to wszystko. Chciałabym przede wszystkim życzyć wszystkim dużo zdrówka, oprócz tego spokojnych i wesołych świąt, bo już generalnie niedługo mamy Wigilię, także bardzo fajnie. No i cóż, dziękuję za obejrzenie tego vloga i na razie!
It was the worst year of my life. I was met with an ocean of tears and pain. I don't know how to swim, so I ran away.